Dziś otwieramy pierwszą edycję ogólnopolskich targów, wojskowych targów służby i pracy. Tu w Olsztynie odbywa się rozpoczęcie, inauguracja tej edycji, ale we wszystkich województwach naszego kraju równolegle dziś i jutro odbywają się identyczne targi. Naszym celem jest to, aby Wojsko Polskie było silne. Wojsko Polskie jest silne wtedy, kiedy jest liczne. Dziś już możemy powiedzieć, że pod bronią mamy 167 tysięcy żołnierzy. 167 tysięcy żołnierzy, ale nasz cel jest dużo wyższy. W związku z tym zachęcam do tego, żeby przystępować do Wojska Polskiego. Proszę Państwa, w Wojsku Polskim mamy 5 rodzajów sił zbrojnych, a więc przede wszystkim siły lądowe, siły powietrzne, marynarka wojenna, ale także wojska specjalne i wojska obrony terytorialnej. Mamy też bardzo ciekawy i bardzo nowoczesny komponent Wojsk Obrony Cyberprzestrzeni. Powołaliśmy do życia właśnie takie dowództwo Wojsk Obrony Cyberprzestrzeni skierowane do młodych ludzi, aktywnych ludzi. Zresztą myślę, że wszyscy młodzi i aktywni znajdą swoje miejsce właśnie czy to w rodzajach sił zbrojnych, o których mówiłem, czy też na szkoleniach, bo też szkolimy tych, którzy może nie chcą związać swojej przyszłości bezpośrednio z Wojskiem Polskim, ale chcieliby być przeszkoleni. Oferujemy też takie szkolenia. Z tym, że na tych szkoleniach, proszę Państwa, też nie ukrywam, że są rekruterzy, którzy zachęcają do przystąpienia do Wojska Polskiego. Służba w Wojsku Polskim jest wielkim zaszczytem, jest wielkim wyróżnieniem. Rozmawiam z żołnierzami, rozmawiam z kandydatami do wojska, zachęcam do tego, żeby w wojsku służyć. Wojsko Polskie oferuje dobre warunki służby. To godne uposażenie. Te pierwsze uposażenie od pierwszego dnia służby to jest 4960 zł. Przypominam, że na podstawie decyzji polskiego rządu, za czasów rządów Prawa i Sprawiedliwości, ludzie, którzy nie ukończyli 26 roku życia, nie płacą podatku dochodowego, a więc pełna ta kwota trafia do nich. Ale to jest tylko początek służby wojskowej. Proszę Państwa, dla ludzi ambitnych, dla ludzi, którzy są zdecydowani, żeby ciężko pracować, Wojsko Polskie stanowi wielką szansę do osobistego rozwoju. Ale najważniejsze jest oczywiście bezpieczeństwo naszej ojczyzny. Bezpieczeństwo jest podstawą do rozwoju Polski, więc robimy wszystko, żeby Polska była bezpieczna, żeby odstraszyć agresora i w związku z tym wzmacniamy Wojsko Polskie.
Bardzo dziękuję wszystkim tym, którzy dziś przyszli tu do Olsztyna, przyszli do innych garnizonów w całej Polsce i zachęcam do przystąpienia do Wojska Polskiego. Proszę Państwa, naprawdę warto. To naprawdę jest bardzo dobra oferta. A w sytuacji międzynarodowej, w jakiej znalazła się Europa, w sytuacji, w której Putin postanowił odtworzyć imperium rosyjskie, imperium zła, właśnie bezpieczeństwo stanowi podstawową wartość. W związku z tym, proszę Państwa, zachęcam. Proszę skorzystać z naszej oferty. Zachęcam, żeby przystąpić do Wojska Polskiego. Oczywiście ta podstawowa forma służby wojskowej to zawodowa służba wojskowa, ale też jest możliwość łączenia służby wojskowej z aktywnością zawodową. To jest właśnie terytorialna służba wojskowa. Ale też mamy na podstawie ustawy o obronie ojczyzny nową formę tak zwanej aktywnej rezerwy, więc adaptujemy się do sytuacji, przedstawiamy szeroką gamę propozycji skierowanych dla tych, którzy jeszcze nie zdecydowali, czym chcą się zajmować. Zachęcam, żebyście Państwo zdecydowali się na wstąpienie do Wojska Polskiego. Jeszcze raz dziękuję i zachęcam. Proszę skorzystać z naszej propozycji. Dziękuję.